Siema wszystkim z, ze sztabów Konopnickiej. Działamy od rana. Działamy w tym roku, to jest takie trochę słowo umowne, dlatego że nie działamy na terenie sztabu ze stoiskami, z koncertami, ze sceną i tego typu rzeczami z wiadomych powodów, reżimy sanitarne, ale mamy studio, które będzie trwało do godziny szesnastej, jeżeli będzie taka potrzeba i możliwości, może nawet trochę dłużej. Nasi redaktorzy sztabowi są tam oddelegowani, prowadzą wywiady, prowadzą relacje. Oczywiście równolegle odbywa się zbiórka w internecie na naszej eskarbonce. Nie patrzyłem, ale ostatnio było tam prawie pod pięćdziesiąt tysięcy, więc to już jest wynik kosmiczny. Co dalej? Licytacja na Allegro śmiga, jest coraz fajniej, coraz więcej osób jest zainteresowanych naszymi wystawionymi przedmiotami, więc mamy nadzieję, że te licytacje, które jeszcze potrwają kilka dni, no przyniosą jakiś wymierny efekt. Pogoda piękna, wolontariusze mają możliwość kwestowania w naprawdę fajnych warunkach. Cieszymy się z tego, że gdzieś tam na górze jakieś decyzje być może zapadły, żeby, żeby to była piękna, słoneczna niedziela. Pomimo pandemii jesteśmy na posterunku i działamy. Przejdziemy na rekord, zobaczymy. No, te eskarbonki, jeżeli już jest prawie pięćdziesiąt, jeżeli tam licytacja coś dorzuci, wszystko zależy od ofiarności mieszkańców Legionowa, powiatu legionowskiego, bo tak naprawdę jako największy sztab tu w powiecie i nie wiem, czy nie w okolicy, nawet w skali jakiejś bardziej szerokiej, czy będzie rekord, zobaczymy. Jeżeli będzie, będziemy się cieszyć, jeżeli nie będzie, też będziemy się cieszyć, bo zawsze rekordem są tutaj gorące serca i mieszkańców, ludzi w naprawdę bardzo różnym wieku, bo dzisiaj sam nawet rano miałem okazję obserwować, jak taka bardzo mała dziewczynka, tak na oko trzy, czteroletnia, gdzieś tam się wspinała, żeby wrzucić pieniążki. Ja się cieszę, że jak zawsze mam ogromne wsparcie sztabu, który <laughs> właściwie jest jedynym tutaj ciałem, które się na terenie sztabu znajduje. To jest grupa kilkunastu, właściwie około dwudziestu ludzi, którzy tutaj w różnych ministerstwach pracują, w Ministerstwie Finansów, w Ministerstwie Kultury i Mediów, że tak to określę, więc to jest fajne, że oni tu są na miejscu i właściwie oni ten finał organizują.
W tym roku niestety było bardzo ciężko spowodowane przez pandemię i cała praca była zdalnie, więc nie mogliśmy się spotkać tak jak co roku grupą i zrobić całą burzę mózgu. Więc praktycznie każdy pracował sam w domu. Byliśmy podzieleni na zespoły tak jak co roku. No i jedyny minus taki, że czas nas gonił i nie wiedzieliśmy z dnia na dzień, co będzie i jak finał będzie wyglądał. A sam już organizacja, jak już sam finał tutaj w szkole, nie ma ani stoisk, nie ma ani knajpek, kawiarenek, więc musieliśmy jakoś tak zagospodarować czas, ludzi bardzo podzielić, ponieważ są ograniczenia. I Ciężko mi też powiedzieć tak do końca, bo nie wiemy, trochę to jeszcze trwa i nawet liczenie pieniędzy i samo sprawa, no trzeba bardzo uważać, mamy kombinezony, rękawiczki, maseczki, kilka warstw nawet. Co chwilę dezynfekcja, no bo jest ryzyko, ryzyko zarażenia i nie możemy na to pozwolić, dlatego takie kroki podjęliśmy, dlatego zlikwidowaliśmy sto-, stoiska, kawiarenki i nikt obcy nie ma wstępu po prostu do naszej szkoły. Wszyscy się baliśmy trochę, e, samej organizacji tego, jak to będzie wyglądało, ale jesteśmy, zmobiliz-, zmobilizowaliśmy się, podjęliśmy decyzję wspólną, że zagramy jak co roku i jesteśmy. Staramy się dla wyższego celu. Więc wszyscy jesteśmy starą ekipą, jak co roku kilka nowych osób doszło, e, bo tworzymy tak naprawdę zespół młodych osób. Ja sam zaczynałem będąc w pierwszej gimnazjum, teraz jestem w klasie maturalnej. E, zaczynałem po prostu grając tutaj i od początków coraz wyżej, coraz więcej było rzeczy do roboty i tak tworzyliśmy młody zespół. Z tego co wiem, jedyny z Legionow-, z powiatu legionowskiego właśnie stworzony praktycznie cały sztab z osób młodych.
To nie będzie całkiem normalny finał, ale najważniejsze, że jest, że mimo i strachu, i pewnych ograniczeń, i Jurek Owsiak, i tysiące młodych ludzi podjęło to wyzwanie, żeby w tych innych okolicznościach tej idei nie zatracić, żeby ją kultywować i żeby przygotować się do jubileuszowego trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w przyszłym roku. A myślę, że ważne jest to, że zbierzemy pieniądze, że znowu będzie za te pieniądze będą ratowane ludzkie życie. Wiemy, jak wielu ludzi teraz umiera, jak ten sprzęt będzie też potrzebny, bo myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że koronawirus będzie zbierał śmiertelne żniwo także nie bezpośrednio, tylko pośrednio, bo ludzie się mają trudniej dostać do lekarza, bo ludzie odkładają diagnostykę i, i różnych chorób w zaawansowanym stanie, kiedy ta pandemia się skończy, zapewne trzeba mieć świadomość, że będzie więcej. W związku z tym jeszcze bardziej te pieniądze są potrzebne. Trzeba też mieć świadomość, że no, większość pieniędzy przeznaczonych na służbę zdrowia idzie dzisiaj na walkę z koronawirusem, na testy, na respiratory. No jest jeszcze cała paleta e, tysiąca różnych chorób i tysiąca różnych przyrządów, które są niezbędne do ratowania życia. I tak jak e, od dwudziestu ośmiu lat e, te pieniądze są dobrze inwestowane i wspomagają, pomagają ratować ludzkie życie, to i także te pieniądze dzisiaj zebrane przez tysiące Czy dziesiątki tysięcy wolontariuszy będą ratowały życie być może naszemu ojcu, naszemu bratu, naszej sąsiadce, czy, czy, czy komuś obcemu, ale, ale będą ratowały życie i chwała tym wszystkim, którzy mimo tych trudnych innych okoliczności zdecydowali się uczestniczyć w tym dwudziestym dziewiątym finale.